Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, tak jak ostatnio zapowiadałem, będziemy robić sobie kolejne podsumowanie kosztów tej całej budowy, tej całej inwestycji. Ale może najpierw szybciutko, jakie tutaj zaszły zmiany. Już kuchnię zaczęli montować. Oczywiście, tak jak widzicie, nie jest to jeszcze skończone, ale już zaczęli montować. Także wszystko jest na dobrej drodze. No i wszędzie generalnie, no prawie wszędzie jest pomalowane, ale to jeszcze będą wprowadzane pewne poprawki. O, tutaj na przykład, gdzie widzicie taśmą gdzieś pozaznaczane, tutaj na przykład jeszcze jest coś przyszpachlowane, tutaj jeszcze na przykład jest coś przyszpachlowane, więc będą robione takie ala zaprawki. Podobno, że nic nie będzie widać, zobaczymy. Bo wiecie, no tutaj gładzi nie było, a też dopiero po malowaniu wszystkie jakieś tam niedoskonałości, ubytki małe w tynku i tak dalej było widać. Oczywiście wcześniej też ten mój kumpel tutaj połapał wszystko, ale okazało się, że potem po malowaniu gdzieś tam jeszcze czegoś nie dopatrzył, więc po prostu będzie zwyczajnie poprawiał, a to gdzieś mu ćma wpadła, jak malował. W ogóle to Wam pokażę, bo tam na górze jeszcze dwa pokoje zostały do pomalowania. Tutaj, jak widzicie, jest jeszcze wszystko pozaklejane, bo malowanie nie jest skończone. Tutaj ten pokój został do pomalowania i ten pokój. Czyli dwa pokoje jeszcze zostały do pomalowania. Tutaj kuchnia, no to wiadomo, tu będą płytki, ale sufit też już jest pomalowany. Tutaj pomalowane jest wszystko. Więc tak to wygląda. Tutaj ta ściana jeszcze będzie poprawiana cała, bo takie smugi, na filmie tego raczej nie będzie widać, ale takie smugi się porobiły, więc to jeszcze raz będzie malowane. I co z takich nowości? Rolety to Wam pokazywałem w poprzednim odcinku, że zostały uruchomione.
Chyba generalnie tyle. Tutaj, jeżeli mogę Wam pokazać, takie będą do rolet włączniki, znaczy włączniki, klawisze. I takie będą w całym domu, też są już zakupione. Zaraz Wam to wszystko pokażę, bo ująłem to w kosztach. O, tutaj okap, odprowadzenie, wentylacja do okapu też już jest zrobiona. Czy tutaj to będziemy zabudowywać? Nie, bo szafa będzie aż do samego tutaj tego podciągu, więc i tak tego nie będzie widać. I właśnie a propos szafy, rozglądamy się ostro za szafą, która tutaj będzie w tej wnęce. I tak, stolarz nam wycenił, ten, który właśnie robi kuchnię, którą przed chwilą Wam pokazywałem. No i wycenił szafę na 6900 zł, taką jakbyśmy chcieli, taką jaką sobie wymarzyliśmy z żoną. No i nie ukrywam, że myślałem, że będzie mniej, no ale ceny są jakie są. To by była szafa od stolarza i nie wiem, czy się będę na nią decydował, bo być może kupimy coś gotowego. No zwyczajnie jest to sporo tańsze. Można już fajną, naprawdę fajną szafę za tam 3000 kupić. Jeszcze widziałem, że w Ikei jest taka opcja, że można sobie samemu zaprojektować, więc zobaczymy, ile by też wyszło w Ikei. Na pewno od stolarza, no to wiecie, no to jest od stolarza. Tak mi się wydaje, że na pewno jakość by była lepsza i tak dalej, ale z drugiej strony to jest tylko szafa. Czy jest sens inwestować tyle pieniędzy? 6900 zł? Jeszcze nie wiem. Wszystko się okaże, wszystko zobaczymy. Jeszcze ostatecznej decyzji nie podjęliśmy. Okej, dobra, chyba przejdziemy już do podsumowania tych kosztów, bo tutaj mam wszystko napisane na tej karteczce. I tak, ostatnio zatrzymaliśmy się na, i to jest oczywiście koszt całej inwestycji, czyli wszystkiego, domu, garażu, działki, wyrobienia wszystkich papierów, wszystkiego, wszystkiego, wszystkich pieniędzy, które ja tutaj do tej pory na tą całą inwestycję zainwestowałem. Potem koszty budowy domu samego, koszty budowy garażu zawsze podaję oddzielnie na końcu filmu. Więc ostatnio zatrzymaliśmy się na 707 665 zł i 83 grosze. I to był stan deweloperski, chociaż nie do końca, bo na przykład parapety jeszcze nie były zamontowane, ale no tak na dobrą sprawę to był stan deweloperski. Teraz dodajemy do tego kolejne koszty i zaczynamy od zrobienia podłogi. Tutaj kawałek jest odsłonięty, ja Wam to oczywiście pokazywałem w poprzednich filmach. Teraz tutaj wszędzie jest pozaklejane, więc niewiele widzicie. Ale generalnie tak. Klej do płytek kosztował mnie za całość 2439 zł i 72 grosze. Nie wiem ile paczek, nie liczyłem, ale w każdym bądź razie 89 zł i 99 groszy, czyli no de facto 90 zł za paczkę o tego kleju. Kerakoll szary z tego co pamiętam. Nie, biały. Tu jest biały, a czy nie był szary? Wiem, że ten droższy był użyty na pewno. No to chyba jednak biały. Klej taki był na całość tutaj tych płytek. No i w ogóle w całym domu ten klej do płytek jest stosowany. Teraz będzie stosowany do łazienki. Do płytek do łazienki. Ok. Płytki same na dół. Nie pamiętam ile, kurczę, paczek było. 65 chyba paczek, bo z zapasem brałem. Tych płytek troszeczkę zostało. Tylko gdzie one są? Chyba gdzieś tutaj. A tak. Zaraz Wam powiem, ile zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek i kilka sztuk, więc zostało sporo. Ale ja chyba, nie wiem, może zwrócę ze 3 paczki, a dwie sobie zostawię tak na wszelki wypadek. I te płytki kosztowały mnie 3834 zł i 35 groszy za 65 paczek, czyli 65 metrów. Kupowałem je w Nexterio, bo tam była zwyczajnie najlepsza cena. Italian Wood chyba, tylko nie pamiętam jaki kolor. Italian Wood beżowe? Wiem, że komuś odpowiadałem w komentarzach, bo się pytali ludzie, jakie to są płytki. Tutaj jeszcze przy okazji już jeszcze Wam zapomniałem pokazać, startujemy też z łazienką. Hydro jest położone, więc następny etap to będzie zrobienie tej łazienki na gotowo.
Tutaj jutro to już wszystko będzie pomalowane, więc sprawę z malowaniem będziemy mieli zamkniętą. I bierzemy się za łazienkę. Tutaj skończymy tą kuchnię. Skończymy, chłopaki skończą. Fuga do tych płytek 219 zł i 94 grosze na cały dół. No i robocizna za to wszystko, za ułożenie tych płytek, za fugowanie. 8000 zł wyszła robocizna za ułożenie tych płytek. Nie wiem, czy to dużo, czy nie. Wydaje mi się, że chyba jakoś bardzo dużo to nie jest. Czyli zrobienie tej podłogi na dole razem, podsumowując to wszystko, wyszło 14 494 zł i 1 grosz. Tyle kosztowało mnie tutaj ułożenie tej podłogi, tylko że nie pamiętam, ile tutaj wyszło metrów. Napiszę w komentarzu, jeżeli kogoś to będzie interesowało. Dobra, świetlówka na strych, to Wam pokazywałem w poprzednich odcinkach. Nie mogę tam za bardzo otworzyć, bo jest zaklejony ten wyłaz teraz folią, ale pokazywałem, to ta świetlówka kosztowała 99 zł i 98 groszy. Oświetlenie na zewnątrz domu też Wam pokazywałem w ostatnim odcinku. To oświetlenie, czyli jedna lampa przed domem i dwie przy tarasie, to kosztowało mnie 415 zł i 98 groszy. Elektryka, czyli te wszystkie gniazdka, włączniki, które są tutaj, jak widzicie, taśmą zamaskowane przed malowaniem. Były oklejone. Gniazdka, włączniki, już te klawisze do rolet, gniazdka zewnętrzne też. Tutaj mówimy o materiale, czyli nie o robociźnie. I to wszystko na cały dom firmy Berker. Wszystko jest firmy Berker, to Wam też pokazywałem. No teraz nie mam jak, bo jest to pozaklejane. Ale to wszystko kosztowało mnie 4450 zł. Słuchajcie, same gniazdka, włączniki do lamp, włączniki, te klawisze do rolet, więc gniazdka zewnętrzne chyba gdzieś tu są, bo jeszcze one nie są zamontowane. Gdzieś tu są, ale gdzie?
O, tutaj są, chyba to są te. Podobno, że elektryk mi mówił, że to są, jak on to powiedział, Mercedes wśród gniazdek na zewnątrz, tak to <laughs> nazwał. Mówił, że nawet karcherem można lać po tych gniazdkach i nic się nie stanie, że jedne z lepszych na rynku. To tak jak powiedziałem, 4450 zł to wszystko kosztowało. Dodatkowo sterowniki do rolet. Też Wam od razu pokażę, o które mi chodzi. O te sterowniki do rolet. One kosztowały mnie 800 zł. Robocizna, czyli montaż tych wszystkich gniazdek, tych klawiszy i tak dalej, i tak dalej. Również tych lamp na zewnątrz. Tutaj jest też już policzone w tym montaż tych gniazdek zewnętrznych, chociaż jeszcze nie są zamontowane, ale będą. Tu już też są policzone, wiecie, to wszystko na gotowo, czyli z ramkami i tak dalej. To już od razu Wam policzyłem, bo mój znajomy elektryk zwyczajnie już się z nim za to rozliczyłem, a on, jak jeszcze to malowanie będzie poprawione, to przyjdzie i to założy. I ta cała robocizna kosztowała mnie 2450 zł. To już jest też policzone z uruchomieniem rolet, czyli zamontowaniem tych wszystkich sterowników, popodpinanie tych rolet i tak dalej. Więc to już też się zawiera w tych kosztach 2450 zł. Montaż parapetów 1500 zł za montaż parapetów w całym domu. Tutaj można to zobaczyć. Pokazywałem to zresztą. Tutaj jest zaklejone akurat. O, jeszcze wycięli mi dziurę w blacie, bo już tutaj umywalkę przymierzyliśmy z baterią umywalkową, więc też już mam wycięty otwór do blatu. I na czym my to montaż parapetów skończyliśmy. Sterownik do rolet i pilot taki. Zaraz Wam zresztą powiem, o co chodzi.
On jest tutaj, ten sterownik i pilot tutaj, a to jest do tego, to będzie zamontowane gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. I to będzie po to, żeby wyłączać wszystkie rolety jednocześnie w całym domu, albo włączać, opuszczać, albo podnosić. Dajmy na to przykładowo, wchodzę do domu, naciskam ten przycisk i wszystkie rolety w całym domu się otwierają, albo jak wychodzę na przykład, naciskam ten przycisk i wszystkie rolety w całym domu się zamykają. Więc z tym przyciskiem ten sterownik, modem, nie wiem jak to się nazywa. Dodatkowo też z aplikacji będą te rolety sterowane dzięki właśnie temu. Każdy będzie mógł sobie ściągnąć, każdy z domowników będzie mógł sobie ściągnąć aplikację i z aplikacji otwierać te rolety. Ja Wam w ostatnim odcinku mówiłem, że pewnie nie będę tego używał, ale teraz sobie pomyślałem, że to jednak może być przydatne, bo mamy jeden pilot do rolet, a tak po prostu każdy z telefonu będzie mógł sobie sterować w danym pomieszczeniu, w którym się znajduje, tymi roletami. Ten sterownik do rolet i pilot, nie wiem czy to mówiłem czy nie, 800 zł kosztowało. Farba na cały budynek. Jaką wybrałem? Taką. Dulux Easy Care. I powiem Wam szczerze, że zastanawiałem się nad czymś lepszym, nad jakąś lepszą farbą, ale stwierdziłem, że póki co to nie ma sensu, bo nie mogę Wam jeszcze powiedzieć dlaczego, ale już bardzo niedługo się dowiecie, dlaczego nie zastosowaliśmy tutaj jakiejś lepszej farby i generalnie miał być troszeczkę inny kolor, nie biały, ale pewnie z czasem tutaj i tak cały ten dom jeszcze raz przemaluję na jakiś inny kolor, taki też biały, tylko z jakimś dodatkiem, nie taki zupełnie biały, tylko taki troszeczkę bardziej może popielaty. To jeszcze zobaczymy. Farba Dulux Easy Care, ile tej farby? 60 litrów najpierw kupiłem i teraz dokupiłem jeszcze 30 litrów, czyli 3 opakowania, 3 te wiaderka. Więc razem 90 litrów. I te właśnie dwa pokoje nie były pomalowane, dlatego że zwyczajnie mojemu kumplowi zabrakło farby, a było już późno i nie było gdzie tej farby dokupić. Więc 90 litrów farby Dulux Easy Care to był koszt 1782 zł.
Tutaj mam wpisane pozostałe materiały, czyli jakieś tam folie, taśmy, żeby to widzicie, żeby to wszystko pooklejać, grunt, jakieś tam wiadomo rzeczy na przykład do tej wentylacji. Wszystkie pozostałe rzeczy po prostu, które wcześniej nie uwzględniłem, a nie było sensu tego oddzielnie wyszczególniać. 1987 zł i 34 grosze na te wszystkie pozostałe rzeczy. Malowanie za cały ten dom 2,5 tysiąca złotych. Oczywiście, tak jak mówię, to jeszcze nie jest zrobione na gotowo, ale jutro będzie już skończone to malowanie. 2,5 tysiąca złotych. Zaprawki przed malowaniem 600 zł, czyli te takie, wiecie, właśnie o szpachlowania tych wszystkich ubytków i niedociągnięć po tynkowaniu, bo tutaj gładź nie była położona, więc jakieś tam mankamenty były. To kosztowało 600 zł, te zaprawki, to szpachlowanie przed malowaniem. Ścianka ze szpachlowaniem 800 zł, o którą tutaj ściankę chodzi, to już Wam pokazuję. To jest dokładnie ta ścianka, którą tutaj widzicie. Tutaj teraz nie widać, bo jest poszpachlowana, ale generalnie chodzi o tą ściankę. Ta ścianka jest zrobiona z płyty karton gips, więc wykonanie tej całej ścianki kosztowało 800 zł. Wnęki drzwi 8 razy 90 zł. O co tutaj chodzi? Pokazywałem Wam w poprzednich odcinkach. Tutaj była po prostu ta wnęka za duża i trzeba było troszeczkę z płytą karton gips ją zmniejszyć. I to kosztowało 8 takich wnęk razy 90 zł każda, 720 zł mnie to kosztowało. Wentylacja łazienki plus zabudowa ze szpachlowaniem. Tutaj chodzi o to, tutaj jest zrobiona zabudowa do wentylacji. Tam coś jeszcze widać, będzie wentylator tam zamontowany. I to kosztowało mnie 300 zł. I już Wam mówię podsumowanie tej całej inwestycji. Oczywiście tak, no tutaj jeszcze nie jest na przykład w tych kosztach ujęta na przykład te meble kuchenne, ten cały sprzęt, który widzicie tutaj, baterie, zlewy i tak dalej, bo to Wam powiem, zrobię oddzielny odcinek z podsumowaniem kuchni, ile mnie wyszła tutaj ta kuchnia, w sensie meble kuchenne i cały sprzęt AGD. Ile tutaj wyszło. Za to to zrobimy oddzielny odcinek.
Z rzeczy do łazienki też mam wszystkie kupione, ale podsumowanie kosztów łazienki też, tej małej łazieneczki, którą tam widać z oddali, to też Wam zrobię oddzielny odcinek na temat kosztów tej łazienki. Więc to jeszcze nie jest ujęte, no właśnie z takich powodów, że jeszcze nie jest skończona. I tak, podsumowanie. Koszt do tej pory całego tego domu, tak jak widzicie. W ogóle oczywiście tutaj daję Wam link, jeżeli kogoś interesowały koszty poszczególnych etapów, to ja tutaj taką specjalną playlistę stworzyłem, gdzie możecie sobie zobaczyć i szczegółowo podsumowuję każdy etap tej budowy w oddzielnych po prostu odcinkach. Do tej pory ten dom kosztował mnie 506 357 zł i 31 groszy. Tak jak widzicie, tak jak tutaj chodziłem po tym budynku, więc widzicie, co tu jest mniej więcej zrobione. A jeżeli kogoś interesują dokładne koszty, no to tak jak mówię, zapraszam do tej playlisty. Jeżeli chodzi o garaż, nic się nie zmieniło, nic tam nie robiłem, więc było tak jak koszt po prostu nic nie doszło, więc jest taki, jak mówiłem w poprzednim odcinku, czyli 121 018 zł i 26 groszy. I koszt całej inwestycji razem z działką, budowa tego garażu, domu. Garażu teraz obecnie nie mam jak Wam pokazać nawet, bo są zasłonięte tutaj okna, ale pokazywałem Wam przecież nieraz w poprzednich odcinkach, więc jeżeli kogoś to interesuje, to może się do nich cofnąć. Koszt całej inwestycji, garaż, dom, wszystko, wszystko, nawet to i to jest ujęty, wszystko, każda złotówka, którą ja tutaj do tej pory włożyłem w tą całą inwestycję, to jest 741 zł, 741 365 zł i 14 groszy, czyli 741 365 zł i 14 groszy. Tyle do tej pory zainwestowałem w ten cały dom. Tak jak widzicie, cały czas posuwamy się z pracami do przodu, więc tak jak mówiłem, w czerwcu cały czas po prostu no, są plany, żeby się tutaj wprowadzić, jeszcze bez schodów, bo schody będą zrobione dopiero we wrześniu, takie są terminy. Pewnie bez drzwi, bo dopiero na koniec czerwca będą drzwi, więc pewnie tam ze 2 tygodnie sobie pomieszkamy bez drzwi. Skupiamy się teraz na zrobieniu tutaj mebli kuchennych, na skończeniu łazienki. Ja chcę kupić szafę, chcę kupić sofę, pralkę. Telewizor póki co mam jeszcze z Anglii, przywiozłem, stoi 2 lata, chyba nawet nieużywany.
Więc telewizor jakiś kupimy sobie w następnej kolejności. Priorytetem jest jak najszybsza wprowadzka. Kupię te rzeczy i się wprowadzam, a potem wszystko na bieżąco się będzie dokupywać. Jakiś tam oczywiście kupię stolik pod ten telewizor i się wprowadzam. Więc tak to wygląda. Chyba powiedziałem Wam o wszystkim, o tym, o czym chciałem powiedzieć. Więc takie są koszty tej inwestycji. W następnych odcinkach zobaczycie już, jak będzie docelowo wyglądać tutaj ta kuchnia, bo tutaj to jeszcze nie wszystkie są meble. Ten blat jeszcze nawet nie jest skręcony. Tutaj oczywiście zmywarka będzie, ale to, tak jak mówię, odcinek o kuchni zrobię oddzielnie. Tutaj jeszcze będą szafki dodatkowe pod spodem, takie drewno podobne, chyba tak to można nazwać. Jeszcze one nie są przywiezione nawet na budowę. No ale to tak jak powiedziałem, o kuchni zrobię oddzielny odcinek. To na tyle. Słuchajcie, napiszcie jakiś komentarz, zostawcie coś po sobie, łapkę w górę lub w dół dajcie. Jeżeli ktoś chce, no to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Kanał opowiada o budowie domu, ale też powrocie do Polski z emigracji w Anglii, bo byłem tam 7 lat. I wróciłem już niedługo będzie 3 lata, odkąd wróciłem do Polski. Tak to wygląda, więc wszystkim dużo zdrówka życzę. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, cześć. Do zobaczenia w następnym odcinku.